Hej, witamy w nowym filmie. Chodzenie do zoo może być fajne, aby zobaczyć unikalne i niebezpieczne zwierzęta z bliska, ale czy wiesz, że czasami zdarzają się ucieczki tych zwierząt? Dzisiaj pokażemy wam dziesięć zwierząt, które uciekły z zoo. Od tygrysów i lwów po niezwykle sprytnego orangutana i wiele innych. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dziesięć. dziesiątego kwietnia dwa tysiące czternastego roku siedmiu szympansom udało się uciec z zoo w Kansas City, mieście w Stanach Zjednoczonych. Czy wiesz, że dzielimy około dziewięćdziesiąt dziewięć procent D N A z szympansami i że mamy ponad dziewięćdziesiąt osiem procent podobieństw z tymi naczelnymi? Patrząc na ten film można zobaczyć, jak inteligentne są szympansy. Małpa wie, jak zerwać gałąź z drzewa, po czym używa jej do wspinania się na ścianę pomieszczenia dla zwierząt. Następnie wzywa sześć innych przyjaciół szympansów, żeby za nim poszli. Jednak nie zaszli daleko. Ewentualne wyjścia zostały zablokowane przez pojazdy, a opiekunowie zwierząt mogli w końcu zwabić szympansy ich ulubionym jedzeniem z powrotem na swój wybieg. Numer dziewięć. W dwa tysiące jedenastym roku jeden z najniebezpieczniejszych węży na świecie, kobra egipska, uciekła z zoo na Bronxie w Nowym Jorku. Głowa i szyja węża są prawie zawsze brązowo-czarne, a jego ciało jest żółto-zielone. Te gatunki kobry mogą rosnąć między dwa i pół a trzy metry długości. Ludzie zostali ostrzeżeni, ale nie zwrócili na to uwagi. Ktoś nawet założył konto Twittera i udawał węża i zaczął żartować tweetami jak nie mam gdzie spać, czy mógłbym z kimś spędzić noc. To konto na Twitterze stało się wiralowe i w ciągu kilku dni zyskało ponad sto tysięcy followersów. Na szczęście sześć dni później personel znalazł kobrę zwiniętą na jednej z ulic Bronxu i zwierzę zostało zabrane z powrotem do zoo. Nie mieli jednak pojęcia, jak wąż mógł uciec. Numer osiem. Ta lista jest pełna zwierząt uciekających z zoo, ale ten incydent jest bardzo tajemniczy. W kwietniu dwa tysiące trzynastego roku dziki tygrys bengalski z dżungli wszedł do zoo w Indiach. Tygrys szukał romansu z samicą tygrysa i personel zoo zdecydował, że dziki tygrys może zostać. Cieszył się cieniem i dostawał jedzenie, ale po kilku miesiącach miał już dość ciasnego życia i kilka dni później uciekł z zoo z powrotem na wolność. W pobliżu znajdowała się kamera monitoringu, która byłaby w stanie to uchwycić, ale w tajemniczy sposób została zniszczona przez tygrysa tuż przed jego ucieczką. Mur miał około sześć lub siedem metrów wysokości, więc to, jak tygrysowi udało się uciec, jest nadal tajemnicą. Numer siedem. Jest to jedna z najzabawniejszych ucieczek na tej liście. Podobno słoń uciekł i został zauważony przez właściciela domu, który powiedział, że zwierzę je z drzewa przed domem. Mężczyzna zadzwonił na numer alarmowy i wyjaśnił sytuację, w której słoń szedł ulicą. Dyspozytor był oszołomiony i zapytał, jak duży jest słoń, po czym mężczyzna powiedział, że jest to w pełni dorosły słoń i że jego przyjaciel próbuje odprowadzić go z powrotem do zoo. Nie zdziwiłbym się, gdyby pracownik pomyślał, że to może być żart.
Back there, but they're huge.
Uh, see what we can do here.
Okay.
Okay, thank you.
Ale trochę później pojawiła się policja i bezpiecznie przywiozła słonia z powrotem. Na szczęście słoń nie sprawił zbyt wiele kłopotów, gdy wyszedł na ulicę. Numer sześć. W dwa tysiące dwunastym roku trzy kangury uciekły z niemieckiego zoo z pomocą lisa i dzika, które mieszkały w tutejszych lasach. Kangury wydostały się stamtąd na wybieg po tym, jak lis wykopał dół w parku obok ogrodzenia klatki. Dwójce z trzech kangurów udało się wtedy uciec z parku przez kolejny dołek wykopany przez dzika przy zewnętrznej ścianie parku, co pozwoliło im na swobodne przejście. Dwa kangury znalazły się piętnaście kilometrów dalej, zanim policja je schwytała. Szef zoo powiedział później, że zbudowanie lepszego ogrodzenia kosztowałoby zbyt wiele. Ale o ile mi wiadomo, od tego czasu nie było już żadnych dalszych ucieczek w tym zoo. Numer pięć. Bokito to srebrny goryl, który od dwa tysiące piątego roku mieszka w zoo Blijdorp w Rotterdamie. Jest to jedna z najbardziej znanych ucieczek z ogrodu zoologicznego w Holandii. Małpa była w wiadomościach w dwa tysiące siódmym roku, kiedy to uciekła ze swojego wybiegu w dniu stupięćdziesięciolecia zoo. Samiec goryla wspiął się na kamienny mur wybiegu, a następnie przeskoczył przez otaczający go kanał. Następnie Bokito przeszedł do pobliskiej zatłoczonej restauracji, rozbił szklane drzwi i spowodował wiele szkód. W końcu, po godzinie, małpa została uśpiona bronią i przeniesiona z powrotem do swojego miejsca pobytu. Numer cztery. Panda czerwona, zwana również małą pandą, jest zagrożonym gatunkiem, który żyje głównie w Azji. Tak jak olbrzymia panda zjada bambus. Latem dwa tysiące trzynastego roku panda czerwona o imieniu Rusty pojawiła się w wiadomościach, kiedy to uciekła z zoo w Waszyngtonie, co doprowadziło do rozległych przeszukań ulic. Mieszkańcy zostali ostrzeżeni na Facebooku i Twitterze, aby zachować czujność. Stworzyło to wielkie polowanie na pandy w całym mieście i minęła zaledwie jedna godzina, zanim panda czerwona została znaleziona w pobliskim parku. Personel zoo nie mógł jednak dowiedzieć się dokładnie, jak zwierzę uciekło. Do dnia dzisiejszego pozostaje to wielką tajemnicą. Numer trzy. Ten jest całkiem szalony. W Chinach jest zoo, gdzie zwierzęta wędrują dziko. Historia wygląda mniej więcej tak. Niektóre zwierzęta uciekły, gdy postanowili zamienić w park, gdzie nie chodzi o zwierzęta w klatkach, ale o ludzi. Jest też kilka kampanii prowadzonych przez władze ochrony zwierząt, aby powstrzymać zamykanie zwierząt w klatkach. Zwierzęta nie powinny być w niewoli, a zoo w Chinach znalazło sposób, aby temu sprostać. Tygrysy i inne dzikie gatunki zwierząt, takie jak niedźwiedzie, swobodnie wędrują po parku, a zwiedzający siedzą w ruchomych klatkach. W ten sposób ludzie mają możliwość zbliżenia się do dzikich zwierząt w bezpieczny sposób. Mięso jest przywiązane do klatek, aby zwabić zwierzęta do poruszającego się samochodu. Jednocześnie w tych pojazdach zwiedzający są chronieni, a na górze znajdują się małe otwory, przez które ludzie mogą oferować pożywienie. Numer dwa.
Ken Allen był orangutanem w San Diego Zoo w Stanach Zjednoczonych. Dzięki udanym ucieczkom z wybiegu stał się jednym z najpopularniejszych zwierząt w historii zoo. Nazywano go również Harry Houdini. Był artystą uciekającym, ponieważ uciekł nie raz, nie dwa, a nawet trzy razy. Jego pierwsza ucieczka miała miejsce trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Tutaj nauczył się otwierać okno za pomocą łomu. Druga ucieczka miała miejsce miesiąc później, dwudziestego dziewiątego lipca. W następnym miesiącu udało mu się uciec ponownie. Po każdej ucieczce spokojnie chodził po zoo, patrząc na inne zwierzęta i nigdy nie zachowywał się agresywnie wobec odwiedzających. Z tego powodu zoo stało się bardzo popularne i było odwiedzane przez wiele osób, ponieważ wszyscy chcieli zobaczyć orangutana. Po tym jak Ken Allen uciekł po raz trzeci, postanowili wydać czterdzieści tysięcy dolarów na lepsze ogrodzenie. Niestety Allen zmarł w wieku dwudziestu dziewięciu lat, ale jest znany w historii jako jedna z najmądrzejszych małp, które przechytrzyły ludzi. Numer jeden. W lipcu dwa tysiące piętnastego roku miały miejsce poważne powodzie, które spowodowały ucieczkę setek zwierząt z ogrodu zoologicznego w mieście Tbilisi w Gruzji. Wszystkie zwierzęta, takie jak niedźwiedzie, wilki, tygrysy, lwy, a nawet hipopotamy wylądowały na ulicach. Olbrzymi afrykański hipopotam został sfotografowany po tym, jak ludzie próbowali pomóc zwierzęciu. Podczas gdy ochotnicy szli w bezpieczne miejsce, zoo straciło około połowy swoich zwierząt, a park poniósł olbrzymią stratę w wysokości siedemnastu milionów dolarów. Od tego czasu podjęto decyzję o budowie nowego zoo, do którego mogą się udać wszystkie rodzaje zwierząt, gdy tylko budowa zostanie zakończona. Aby wejść do tego zoo, trzeba przejść przez dużą zieloną bramę. Składa się ono z dwudziestu hektarów ziemi i zostało zbudowane w pobliżu morza Tbilisi. A na razie jest tam około dwudziestu pięciu gatunków zwierząt, które mogą swobodnie chodzić i cieszyć się życiem. Jakie jest twoje ulubione zwierzę, gdy idziesz do zoo? Daj mi znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które nagraliśmy, kliknij jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.